A tam? Tam nic nie ma. Oho, co to jest? A to są tiubki. Dobra. A to? Nie wiem. Tu nic nie ma. O! <clears throat> Ty, tu jest jakiś kod potrzebny, panie. Może to jest jakieś szybkie wyjście ewakuacyjne, żeby spierdalać stąd jak najszybciej. Tu domestos. Dobra. Tu nic nie było. A tu... Strzykawka. Dobra, nie mogę zabrać. Szatany, kurwa! Poczekaj, co ja muszę zrobić? No to kurwa, podaj mi kod. No.
Crummy old building.
Już mnie nawet nie wkurwiaj.
Lock me in here. Scaring the shit out of me.
Kurwa, jestem tu minutę, już się zesrałem w gacie prawie. Gdzie jest większy fąf? <laughs> Plastic bags, dobra. Tak, weźcie to wszystko, kurwa, do plastikowego worka i... Al Andrade. Co? Andrade? Dobra, trupku, chodź tu.
All right, let's check you out.
Okej. Tu nic nie ma, tylko wielki kinol. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Dobra, czekaj, nie tak, nie tak.
Hello?
Ale ciary, kurwa.
Nope, nope. New job.
Ale ciary.
I'm getting out of here.
<laughs> O, panie. Ale ciary. Ej, nie zamykaj drzwi, kurwa. Uuu, to było dobre. Nice, panie. No dobra, tu nic nie mamy, tu nic nie mamy. Tu coś mamy. Okej. Tu nic nie mamy, nie? Okej.
Screw this. I'm getting back to work.
Tu nic nie mamy. Jebany szatan, ty. O! Mol. Co to jest mol? Blemishes? To jest kurwa dużo słów, których ja nie znam. W ogóle.
There we go.
Okej. Chyba w Sionie. No.
I need to file the copy up front.
Żadnych kurwa szatanów mnie nie zjedzą, nie? Kto puka? Kurwa, zamykaj te drzwi!
<sighs> It's time to embalm.
Kurwa, wsiadaj, wypierdalamy stąd. Siadaj! Co za cholerstwo. Dobra, co ja teraz muszę zrobić? Możesz mi tu nie świecić, kurwa, żebym ja coś widział? Gdzie jest cały uctyr do tego dziadostwa? Tutaj, nie? Dobra, to i te tematy, nie? Jak to działa? Aha.
There we go.
Nice.
Gdzie są iCapsy, kurwa? <clears throat> Dobra, tu są tematy. Tu są... Nie chcę nożyczków. Nie chcę nożyczków. O, są. Dobra.
All right.
Nice. Zrobił to.
Why did you let me die?
Co ty kurwa mać? Ej, to nie... Co to za ziomek? Panie, jakieś oszustwo. Dobra, gdzie jest reszta płynów? No przecież...
This is all your fault. I regret every second with you.
Ty kurwo, ty.
Time is running out, Rebecca.
Tissue builder. Weź się kurwa uspokój, gościu. Ja mam tu robotę do zrobienia. Metanol. To jest potrzebne? Tak. Masz coś do powiedzenia jeszcze, typku? Gdzie jest metanol? Tu nie ma. Zamykaj za sobą drzwi, w tramwaju nie mieszkasz. Ej, gdzie jest metanol? Tutaj? Ja. Nice. Stać mu sondę analną. <laughs> Dokładnie.
Reagent? Nie rozumiem trochę, o co tu chodzi, jeżeli chodzi o odkrycie, ale się wypierdolić parę razy, to zrozumiem. Dobra, gdzie były tubki? Tu były tubki, nie? I potrzebuję jeszcze tego. No wypierdalaj.
I'm missing something.
No. Kto kurwa zgasił światło?
I'm missing something.
Czekaj, co ja wcześniej robiłem? Co tu trzeba było robić? Forceps. A. Kurwa. Bójki. Pompujemy. Muszę czekać, czy mogę... Muszę czekać. No muszę rozkminić trochę sam gameplay. Nie, ja nigdy nie grałem w takie gry, wiesz? Także wiesz, muszę trochę rozkminić metodę samą. Sterowanie, cały ten... Wiesz, o co mi chodzi. Jestem kurwa, to czuję się tak, jakbym był... Skurwysyn. Trochę nie rozumiem, o co tu chodzi. To znaczy, te kartki dają mi możliwość the special piece of scripture with the ability to reveal demon marking. When a demonic marking is near, the parchment will smolder and combust, bring the marking into the material world to be found. No dobrze, i to są znaki, które określają imię demona, tak? I teraz poczekaj, bo jeżeli ja to wezmę, Czemu te drzwi są otwarte? A! Okej. To jest ten znak. Zgadza się? To był ten, nie? Tylko nie rozumiem, bo wcześniej też mi się coś tu spaliło. Jak one się ujawniają? Czy one się ujawniają w toku ogarniania zwłok? Okej. Na przykład po jakimś etapie, czy... No dobra, co to było dalej? Całkiem możliwe, że po etapie. <laughs> Nie no, rozkminię, spoko. Sonda analną odjebać.
There we go.
Mhm. Kopię obracanie się.
To tu jest piętro, kurwa? Czy ktoś na strychu napierdala? Teraz się spodziewam, kurwa.
All right.
<clears throat> Complete the first body. In the main. Hop. Kurwa. Nadaje się? Nadaje się do roboty? <laughs> No myślę. Jeremy, mam dla ciebie coś. Cały zestaw, kurwa. Patrz, ten jak kurwa wampir czyku wygląda, ja pierdolę. Dobra, kurwa, wampira obrabiamy, panie. Bez kitu, kurwa, z wampir. Nie, gramy w horror, kurwa. Ale tylko tak chwilowo. Na rozluźnienie, bo już mi, kurwa, tętnicę rozerwie zaraz. Ciśnieniem. A chuj mi chuju gasi światło! Chłopie, no wampir. Dobra, co teraz? Aha, dalej o nie, panie. Są ślady, patrz. Ty, ja zastanawiam się, czy...
Rebecca, come here. Come here now.
Kurwa, śmieciarki przyszły w pizdu.
Rebecca? Get over to Grandpa.
Mom.
Ty, ale wyobraź sobie, kurwa, Ventress taką grę z takim naprawdę dojebanym budżetem. Takim, wiesz, wiele dziesiątek milionów, z wyjebaną grafą i tak dalej. Przecież to można by zawału dostać, kurwa.
You stupid bitch.
Hate me all you want. He's dead because of you. You should be the one here.
Kurwa. Boss! Kurwa mać. <laughs> Aaaa! Dobra. <laughs> Ej, drzwi zamknięte. Fuck. Ja mam dosyć głośno to, kurwa, na słuchawkach, nie? Dobra, obrabiamy wampira dalej. Czekaj, może teraz. No i właśnie, i teraz nie rozumiem, o co tu chodzi. Bo niby się spalił temat. Nie? Tam był znak, ale tutaj już nie ma. Może przy zgaszonym świetle tylko? Nie. A może nie zawsze? Pierdolony. Jebany szatanus.